Cześć! Dziś zabieram Was w miejsce, gdzie powstaje największy w Europie wieżowiec – Varso Tower. To, jak widzicie, ścisłe centrum stolicy. Mam ze sobą Oppo Reno dziesięć razy zoom. Smartfon, dzięki któremu zajrzymy na tę budowę. Kluczem w nim jest właśnie ten dziesięciokrotny zoom. Dzięki niemu możemy zbliżyć detale na odległość nawet sześćdziesięciu metrów. I właśnie ze względu na ten zoom Oppo jest niczym granat wrzucony w środek smartfonowej elity. Ten model ma aż trzy aparaty z tyłu i jeden z przodu. O pierwszym już wspomniałem. To peryskopowy tele pięciokrotny z bezstratnym zoomem o ogniskowej sto trzydzieści milimetrów. Dodatkowo mamy szerokokątny szesnaście milimetrów, który można zbliżyć dwu- i sześciokrotnie. No i standardowy dwadzieścia sześć milimetrów. Co bardzo ważne dla miłośników prostoty, tylne aparaty ani trochę nie wystają z obudowy. Oppo pokazuje, że się da. A jak wychodzą zdjęcia robione wszystkimi trzema aparatami? A co ze zdjęciami nocnymi? No to nie jest najmocniejsza strona tego telefonu. W Oppo Reno dziesięć razy zoom mamy czterdziestoośmiomegapikselową matrycę ze światłem jeden przecinek siedem i optyczną stabilizacją. Te parametry sprawiają, że zdjęcia nocne są ostre i bez szumów, ale tylko wtedy, gdy aparat ma dostęp do źródła światła, czyli na przykład gdy robimy je w centrum miasta, no, a nie w ciemnym lesie. A gdzie jest przedni aparat do selfie? Ha! Został sprytnie ukryty w wysuwanej charakterystycznej listwie ochrzczonej płetwą rekina. Dzięki płetwie zniknął notch. To świetne rozwiązanie dla miłośników gier czy kina na smartfonie, do których zaliczam się i ja. Korzystanie z niemal całej powierzchni przedniego ekranu jest bardzo komfortowe. Ogromny ekran bez wcięcia ma aż sześć i sześć dziesiątych cala. Pod nim schowano czujnik odcisków palców, który działa niezawodnie od pierwszego przyłożenia palca. A powracając do selfie, jakie robi płetwa? Znakomicie. Na wakacjach pstrykałem ich bardzo dużo, chyba za dużo. Może dlatego, że selfiki zawsze wychodziły ostre, kolory bez zastrzeżeń, do tego żadnych pikselków na detalach, a rozmycie, sami przyznajcie, wygląda całkiem naturalnie. Co więcej, przy odblokowaniu telefonu twarzą nie odczuwałem żadnego opóźnienia ze względu na podnoszoną płetwę. Mechanizm uruchamia się w mniej niż sekundę, a w razie upadku kamerka chowa się automatycznie. Co zatem słychać w bebechach? Bardzo podoba mi się, że kiedy przychodzi S M S, komunikator nie zasłania ekranu. Przy oglądaniu filmów czy grach to bezcenne. Co więcej, przy tych drugich automatycznie włącza się dedykowany tryb, czyszczący pamięć ze śmieci i chowający powiadomienia do momentu, aż skończymy albo sami zechcemy je zobaczyć. Z drugiej strony, samo czyszczenie jest w zasadzie zbędne. Nigdy podczas używania tego telefonu nie przydarzyło mi się, by system ubił jakąś aplikację wbrew mojej woli. Co więcej, przy niemal ekstremalnym korzystaniu ze wszystkich funkcji tego telefonu, Wytrzymywał on bez doładowania calutki dzień. Wszystko dzięki ogromnej, przeszło czteroamperogodzinowej baterii. No ale coś za coś, bo przez to smartfon jest ciężki, waży aż dwieście dziesięć gramów i przy dłuższym użytkowaniu to się czuje. Jego niewątpliwym minusem, jak dla mnie, jest brak wodoodporności. Podejrzewam, że to z powodu wysuwanej płetwy. Punkt ujemny to również brak bezprzewodowego ładowania. Co prawda po kablu idzie bardzo szybko, ale wolałbym mieć dwie opcje.
Oppo Reno dziesięć razy zoom naprawdę bardzo przypadł mi do gustu. To jeden z dwóch dostępnych na rynku smartfonów z aparatem umożliwiającym dziesięciokrotny zoom. Idealny do dokumentowania, podpatrywania, podglądania też, ale nie namawiam. Cześć!